Gdy nie wiesz, do jakiego portu płyniesz, żaden wiatr nie jest dobry. To, czego nie zmieniamy, to wybieramy. Bo czasem najważniejsze granice, które musimy postawić, to są granice wobec naszych wymówek. Znasz to uczucie, kiedy w pewnym momencie patrzysz na swoje życie i myślisz sobie, kurczę, chyba utknęłam, utknąłem. Niby wszystko okej, niby jakoś to idzie, ale tak ogólnie rzecz biorąc, to czuję, że jest zupełnie nijak. I mam dla ciebie dziś pewną teorię. Może wcale nie utknąłeś, nie utknęłaś, a robisz po prostu swoje minimum. I zanim się na mnie obrazisz, bo wiem, że może brzmieć to trochę szorstko, to posłuchaj, co mam do powiedzenia dalej, bo wszystko myślę, że ci się rozjaśni. Bo może właśnie to twoje minimum to jest pewnego rodzaju tryb przetrwania, którego czasem potrzebujesz. A może jest to bardzo, bardzo bezpieczna wersja planu A, który sobie założyłeś. I myślę, że może jest to odpowiedni dzień na to, żeby zrobić sobie mały audyt. I taki audyt bez wyrzutów sumienia, a raczej z taką ciekawością. Cześć, ja nazywam się Maja, ten podcast to Perspektywa PaniMajo i rozkminiam w nim, jak robić swoje małymi krokami, nie idealnie, ale autentycznie. Więc jeśli szukasz podcastu, który nie ocenia, a inspiruje, to zasubskrybuj, bo słyszymy się raz w tygodniu. W tym odcinku podzielę się z Tobą pytaniami, które staram się od jakiegoś czasu zadawać sobie dość regularnie, kiedy czuję, że niby idę, ale tak do końca to ja nie wiem, w którą stronę, jak. I może Ty też ich potrzebujesz? A jeśli tak, to rozgość się, weź może sobie coś do picia i lecimy z tym odcinkiem. Na początek chciałabym tylko powiedzieć, że w tym podcaście będę starała się używać zamiennie form żeńskich i męskich, bo mówię tutaj do wszystkich, więc mam nadzieję, że każdy się tutaj odnajdzie, a ja będę po prostu robiła to intuicyjnie. Zacznijmy od tego, że bardzo często czujemy, że utknęliśmy w momencie, kiedy nie robimy tych kroków, które naprawdę mają znaczenie. Tkwimy w takim naszym codziennym minimum. Minimum energii, minimum odwagi, minimum zaangażowania czy działania. Ale nie wynika to z tego, że jesteśmy leniwe, tylko z tego, że jest to łatwiejsze niż podjęcie pewnego rodzaju ryzyka. Łatwiej jest nam powiedzieć, nie mam motywacji, boję się, że mi się nie uda. Łatwiej jest wmawiać sobie, że to nie jest dobry moment, niż przyznać się do tego, że odwlekam to działanie, bo albo się boję, albo na przykład perfekcjonizm mnie od tego oddala. To, co uświadomiłam sobie już jakiś czas temu, to to, że plan, ten nasz osobisty, nie wiecie, ten instagramowy, który, o którym wszystkim opowiadamy, tylko ten nasz osobisty plan bardzo często wymaga audytu.
Czasami takiego trochę brutalnego, czasami takiego z czułością i pełną wyrozumiałością, ale myślę, że zawsze takiego szczerego i uczciwego wobec samych siebie. Dlatego mam dla Was dzisiaj dziesięć pytań. Możecie sobie zapisać te, które najbardziej Wam odpowiadają, możecie zapisać sobie wszystkie i jedyne, o co Was proszę, to to, żebyście nie odpowiadali na nie, tak wiecie, automatycznie. Tylko zastanowili się chwilę nad tym, co tak naprawdę w Was siedzi i jaka jest taka naprawdę szczera i prawdziwa odpowiedź na to pytanie. Bo jak dacie sobie chwilę, to myślę, że odpowiedzi na te pytania mogą dać Wam wskazówkę albo zaprowadzić Was dokładnie tam, gdzie chciałybyście być. Pytanie numer jeden. Z czego jestem najbardziej dumna, dumny z ostatnich trzech miesięcy? Czasem wydaje nam się, że możemy być dumni tylko z jakichś, wiecie, spektakularnych rzeczy. Awansów, projektów, yy, jakichś metamorfoz. Ale często powody do dumy to są takie rzeczy bardzo małe i osobiste. Może to był na przykład tydzień, w którym udało Wam się codziennie przygotować sobie i zjeść w spokoju zdrowe i pyszne śniadanie. Albo w weekend nie uciekliście od swoich emocji w, nie wiem, imprezy i używki albo scrollowanie, tylko daliście sobie je przeżyć. Duma to także momenty, w których nie zrezygnowaliśmy z siebie, mimo na przykład, że czuliśmy się zmęczeni. Duma to też może być na przykład nie scrollowanie TikToka do drugiej w nocy, co powoduje, że później źle śpimy i że udaje nam się ten nawyk wyeliminować z naszego życia. Czasem wystarczy, że po prostu wstaliśmy i pojawiliśmy się w miejscu, w którym mieliśmy być, w którym obiecaliśmy sobie, że będziemy, że dotrzymaliśmy danej sobie obietnicy, że porozmawialiśmy z kimś, z kim na przykład długo odkładaliśmy ważną rozmowę. Duma to może być to, że zadbałyśmy o siebie w jakikolwiek sposób. Myślę, że to pytanie pomaga nam zobaczyć, że wcale aż tak w tym miejscu nie stoimy i możemy być dumni z rzeczy, których, wiecie, tak daily basis nie zauważamy, które wydają nam się takie oczywiste. A dostrzeganie takich małych momentów to właśnie jest coś, co w ogóle te małe momenty to jest coś, co tworzy naszą rzeczywistość. Pytanie numer dwa, czyli gdzie brakuje mi spójności? I spójność to trochę dla mnie taki, takie słowo klucz, które jest bardzo praktyczne. Bo jeśli mówię, że zdrowie jest dla mnie ważne, że jest to jakaś najważniejsza wartość w moim życiu, a jednocześnie śpię po pięć godzin, jem beznadziejne jedzenie, nie piję wody i głównie żyję, nie wiem, na kawie i na stresie, no to coś tutaj nie gra. I tutaj nie chodzi, wiecie, o takie samobiczowanie się, tylko raczej o taką uczciwość wobec siebie. Spójność to jest takie życie w zgodzie z tym, co deklaruję. A każdy dysonans To pewnego rodzaju takie podkopywanie dołków pod samym sobą, takie zabieranie sobie samej energii. I myślę, że to pytanie może dać nam sporą klarowność. I czasem odkrywamy, że jesteśmy niekonsekwentni nie dlatego, że jesteśmy słabi, tylko że nie daliśmy sobie jeszcze tej przestrzeni i takiej pełnej zgody na zmianę. Albo nie dopasowaliśmy swoich celów do naszych realiów. I brak spójności nie czyni nas gorszymi. Czyni nas ludźmi, którzy są w procesie. Ale myślę, że zauważenie tego to jest taki pierwszy krok do wprowadzania jakichś zmian. Ja bardzo lubię robić sobie takie ćwiczenie, które nazywam ćwiczeniem idealnego dnia. Czyli wyobrażam sobie swój idealny dzień, można powiedzieć od początku do końca. W jakim miejscu się budzę, jak ono wygląda, jak pachnie, co robię od razu po wstaniu, jakie jem śniadanie, czym się otaczam. Taki, wiecie, idealny dzień i on nie musi mieć y, żadnej tak naprawdę spójności z tym, co jest tu i teraz. Tylko to ćwiczenie pozwala mi zobaczyć, w jaką stronę chcę iść i co chcę robić i jak chcę, żeby wyglądało moje życie. Bo jest taki bardzo, bardzo fajny cytat, który do mnie bardzo przemawia. Gdy nie wiesz, do jakiego portu płyniesz, żaden wiatr nie jest dobry. No i to pokazuje, że wiecie, posiadanie jakiegoś celu albo kierunku może nadać nam taki obraz dalszych kroków. To, jakie decyzje mamy podejmować w naszym codziennym życiu, bo życie składa się z takich, wiecie, małych codziennych decyzji. Pytanie numer trzy, czyli co toleruję, a czego tolerować nie powinnam. I to jest jedno z moich ulubionych pytań, bo odpowiada za brak energii, za frustrację i złość, którą czuję do samej siebie. Czasem tolerujemy jakieś rzeczy w naszym życiu, bo mamy takie, o, no bo tak już jest. Tolerujemy chaos w przestrzeni dookoła nas, relacje, w których jesteśmy, a nie do końca nas zadowalają, relacje bez zaangażowania, brak szacunku, czy wiecie, wieczorne zapijanie czy zajadanie emocji. Ale prawda jest taka, że to, co tolerujemy, to z nami zostaje. To, czego nie zmieniamy, to wybieramy. I to pytanie pozwala odkryć trochę takie rzeczy, które powodują pewnego rodzaju, nie wiem, dziury energetyczne w naszym życiu. Bo to, co przyjmujemy za normę w naszej codzienności, może tak naprawdę być takim, wiecie, cichym sabotażystą. I odpowiedź może dotyczyć takich, wiecie, codziennych drobiazgów, które mogą, jak je tak zebrać w całość, tworzyć wrażenie, że nasze życie jest jakieś za trudne i zbyt skomplikowane. I to pytanie absolutnie nie ma na celu wywołania poczucia winy, a raczej poczucia świadomości. A ta świadomość to taki pierwszy krok do odzyskania kontroli nad naszym dniem, tygodniem, życiem. Pytanie numer cztery. Czego pragnę więcej? I to pytanie może być pewnego rodzaju drogowskazem, bo często tak bardzo skupiamy się na tym, czego nie chcemy, Że zapominamy trochę pomyśleć o tym, czego pragniemy. A przecież nasza codzienność nie zmieni się od samej eliminacji rzeczy, które nam nie odpowiadają. Potrzebujemy dołożyć też coś, co daje nam radość, co daje nam poczucie sensu, co daje nam spokój. Czy może potrzebujemy więcej odpoczynku? Czy na przykład więcej rozmów, w których czujemy się słuchani, widziani, rozumieni, rozumiani? <laughs> A może potrzebujemy więcej odwagi do tworzenia? I to pytanie często może dawać zaskakujące odpowiedzi, bo czasem może okazać się, że są to banalne rzeczy, a czasem może chodzić na przykład o jakieś głębokie spełnienie zawodowe. Tak jak i we wszystkich tych pytaniach, także w tym pozwólcie sobie na totalną szczerość. Bo gdy wiemy, czego chcemy więcej, to wydaje mi się, że trochę łatwiej jest zaprosić to do swojego życia i łatwiej jest też powiedzieć nie temu, co tej wizji nie wspiera. Pytanie numer pięć, czyli gdzie robię swoje minimum albo się powstrzymuję. I to pytanie może trochę nas uwierać, może trochę zaboleć, ale myślę, że może być też świetnym impulsem do działania. Zdarza się tak, że na przykład nie mówimy wszystkiego, co chcielibyśmy, chciałybyśmy powiedzieć, że mimo tego, że mamy coś gotowego, to nie publikujemy tego, nie robimy kroku naprzód, bo pojawia się myśl, a co jeśli się nie uda? A jakby to tak zmienić na myśl, a co jeśli się uda? Czy na to jesteśmy gotowi, gotowe? To takie robienie minimum, powstrzymywanie się, to może być oczywiście efekt naszego lęku przed czymś. To może być efekt naszego wewnętrz- wewnętrznego krytyka. To może być efekt jakiegoś schematu, żeby na przykład nie być za bardzo. Za bardzo pewną siebie, za bardzo widoczną, za bardzo wymagającą. Powstrzymujemy się z takiego lęku przed oceną, lęku przed odrzuceniem, ale takie powstrzymywanie się ciągłe przed byciem sobą, taką w stu procentach, to jest pewnego rodzaju zdrada przed, wiecie, na samej sobie. I z tego pytania może wyjść bardzo ważna decyzja, żeby właśnie w końcu postawić na siebie i dać sobie być w stu procentach autentyczną, taką, jaką jesteś i takim, jakim jesteś. Pytanie numer sześć. Jakie nawyki wspierają moją przyszłą wersję, a jakie mnie powstrzymują? Każdy z nas ma zestaw takich małych, codziennych nawyków, rytuałów, które układają naszą przyszłość, naszą codzienność, jak takie, wiecie, puzelki. Na przykład nawyk picia wody. Niby nic wielkiego, ale po trzech miesiącach może dać nam więcej, wiecie, efektu i energii niż cała torba suplementów.
Tak samo jak nawyk przewijania, nie wiem, social mediów o poranku, który może zjadać naszą kreatywność, nasze skupienie i nas bodźcować od samego początku dnia. I to pytanie wymaga pewnego rodzaju uważności, co dobrze na mnie działa, dobrze na mnie wpływa, a co powoduje, że się cofam. Może wasza poranna kawa to wcale nie jest tylko, wiecie, kofeina, tylko jakiś taki rytuał, że robicie coś tylko dla siebie, spędzacie chwilę w spokoju z samymi sobą, z samą sobą, z samym sobą i to was pozytywnie nastraja na resztę dnia. Z drugiej strony, może to wieczorne scrollowanie to wcale nie jest relaks, a pewnego rodzaju unikanie emocji, które nie najlepiej się później na nas odbija. I odpowiedzi na te pytania wcale nie muszą być jakieś, wiecie, górnolotne i wielkie. Muszą być szczere i uczciwe. Bo jeśli naprawdę chcemy coś zmienić, to serio zacznijmy od tych codziennych mikroelementów, bo to one zrobią nam robotę. Pytanie numer siedem. Jak dla mnie wygląda sukces w ciągu najbliższych dziewięćdziesięciu dni? Bo często wyobrażamy sobie sukces jako coś wielkiego, górnolotnego, wiecie, coś niesamowitego. I myślę, że te dziewięćdziesiąt dni to może być taka konkretna, ale niezbyt odległa perspektywa. Co sprawiłoby, że właśnie za te trzy miesiące pomyślelibyście sobie, kurczę, ale to był dobry czas. I wiecie, tutaj nie chodzi o jakieś wielkie zmiany, nie wiem, zmiana pracy, kupno mieszkania, wiecie, spektakularne rzeczy, ale może właśnie o to, że w końcu zauważyliście, zauważyłyście samych siebie i mm, pozwoliliście sobie czuć, pozwoliliście sobie na to, żeby być sobą, albo że zaczęliście mówić nie, wtedy kiedy nie mieliście na coś ochoty i nie czuliście też potrzeby tłumaczenia się z tego. Sukces nie musi być spektakularny, wystarczy, że jest nasz. I myślę, że to pytanie trochę pomaga nadać kierunek, ale przede wszystkim mierzyć postępy. I wiecie, nie po ilości lajków na Instagramie, liczbie lajków na Instagramie, a po takim swoim wewnętrznym poczuciu spełnienia. Czasem sukcesem mogą być po prostu spokojne, fajne wieczory, czy rozmowy z kimś bliskim, które coś wnoszą do naszego życia, albo po prostu życie w zgodzie z własnymi wartościami. Sami zadecydujcie. Pytanie numer osiem. Jakie granice wymagają egzekwowania? I temat granic dla mnie jest tematem bardzo trudnym, bo od razu kojarzy mi się z pewnego rodzaju odrzuceniem. Jednak staram się nie patrzeć na granice jak na taki mur, który buduję wokoło siebie, a raczej jak na takie drzwi, które mają klamkę tylko od mojej strony. I to ja decyduję, czy je uchylam, czy nie i na jaką szerokość. I jeśli ludzie przekraczają nasze granice, to często jest też tak, że nie dlatego, że są źli. Czasem nie wiedzą, gdzie one są, bo my nigdy jasno ich nie zakomunikowałyśmy, komunikowaliśmy.
I egzekwowanie naszych granic nie oznacza bycia niemiłą. Oznacza bycia szczerą. I zadbanie o swoją energię, o swój czas i o swoją przestrzeń. To pytanie może dotyczyć pracy, może dotyczyć relacji, ale może dotyczyć też relacji nas z samymi sobą, z samym sobą. Bo czasem najważniejsze granice, które musimy postawić, to są granice wobec naszych wymówek. Ale też na przykład wobec perfekcjonizmu. Staram się traktować te granice trochę jak taki prezent ode mnie dla mnie, ale też trochę dla innych. Zbliżamy się, moi drodzy, do końca, więc pytanie numer dziewięć. Co sprawiłoby, że budziłabym się z ekscytacją? I wiecie, ekscytacja to nie musi, nie muszą być tylko wielkie rzeczy, wiecie, wielkie projekty, loty za ocean, jakieś super wakacje. To może być też takie proste poczucie sensu albo radość z działania, z naszej drogi do celu. Co by się musiało wydarzyć, żebyś obudziła, obudził się rano i pomyślała sobie, o kurczę, ale fajnie, że się zaczął nowy dzień. Może to praca nad czymś, co cię mega kręci, z jakimś super fajnym projektem. Może to na przykład jakieś nowe środowisko, nowe znajomości, które są dla ciebie wspierające. A może są to po prostu małe rzeczy. Ja dzisiaj nie mogłam się doczekać, aż napiję się kawy, bo kupiłam sobie nowe mleko karmelowe, którego wcześniej nie próbowałam. I serio byłam podekscytowana tym, że mogłam sobie zrobić kawę. Więc ta ekscytacja to mogą być nasze poranne rytuały, wypicie kawki, pisanie w dzienniku czy cokolwiek innego. Myślę, że to pytanie może pozwolić nam trochę odkryć swoją wewnętrzną motywację i pokazać, że ta ekscytacja to nie jest przypadek. To efekt celowego projektowania naszego życia. Najmocniejsze zostawiłam na koniec, czyli pytanie numer dziesięć. Jeśli będę żyć dokładnie tak jak teraz, to gdzie będę za kolejne trzy miesiące? I myślę, że to pytanie nie wymaga zbędnego komentarza, bo samo w sobie jest dość potężne. Bo jeśli twoje obecne działania nie prowadzą do efektu, który cię zadowala, który cię cieszy, to znaczy, że czas coś zmienić. I znowu, nie chodzi o jakieś, wiecie, dramatyczne rewolucje. Bardziej chodzi o intencje. Bo jeśli nic się nie zmieni, a ty już teraz nie jesteś zadowolony, zadowolona ze swojego życia, to za trzy miesiące będzie tylko więcej tego samego. Więcej złości, więcej frustracji, więcej niezadowolenia. Albo jeśli zaczniesz i zrobisz ten jeden pierwszy krok, to może będzie więcej klarowności i szczęścia. To pytanie może być taką, wiecie, wewnętrznym imperatywem, żeby coś zmienić, żeby ruszyć z miejsca. Nawet jeśli to ma być ten jeden mały kroczek. Serio, warto. Bo tak jak to powtarzam przez cały czas, bez zmian nie ma zmian. No i dotarliśmy, moi drodzy, do końca. Mam nadzieję, że nie odebraliście tego odcinka jako jakiś taki, wiecie, coachingowy. Raczej chciałabym, żeby to był taki odcinek prawdy. Może powinnam go nazwać ukryta prawda. <laughs> Ale chodzi mi o taką prawdę, którą sami przed sobą jesteśmy w stanie, wiecie, wyznać. Taką szczerą, uczciwą, ale też konkretną i bez, wiecie, kolorowania trawy na zielono. Bo czasem wcale nie trzeba przewracać swojego życia do góry nogami. Czasem wystarczy je delikatnie przesunąć i zobaczyć z innej perspektywy, zobaczyć, co tam nie gra i zacząć wprowadzać pierwsze małe zmiany. Jeśli któreś z tych pytań zatrzymało Was na dłużej, to koniecznie dajcie mi o tym znać w komentarzu. Jestem bardzo ciekawa, które. A jeśli uważacie, że ten odcinek może się komuś przydać, może ktoś powinien sobie odpowiedzieć na któreś z tych pytań, żeby gdzieś mu się tam coś wyklarowało, nie krępujcie się, udostępniajcie i szerzcie to dalej. Oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji, bo słyszymy się raz w tygodniu. No i pamiętajcie, bez zmian nie ma zmian. Pa!